Witajcie widzowie. Wczoraj na Euro zaczęło się y, pierwsza kolejka, czy druga, y, więc no ogólnie to teraz nie będę wyświetlać bramek, przepraszam, ale będę po prostu zdjęcia wyświetlać. Y, no, zdjęcia. Ale spokojnie, bo niedługo będzie po, y, wszystkie bramki z pierwszej kolejki. Po tej drugiej kolejce będą wszystkie bramki z drugiej kolejki, potem będą wszystkie bramki z trzeciej kolejki. I yy, potem będą, yy, potem będzie już po prostu po Euro już będą wszystkie bramki, w ogóle wszystkie bramki. Chyba że jeszcze zrobię, że z jednej ósmej, ćwierćfinału, yy, półfinału i wszystkie, yy, no i potem już yy, wszystkie po prostu bramki zrobię, albo, albo nie, albo nie wiem, albo też z finału też zrobię, nie wiem, zobaczy się. Więc no. Finlandia, Rosja, to był wczorajszy pierwszy mecz z drugiej kolejki, Rosja wygrała jeden zero. E, tak. Najlepszym zawodnikiem był tutaj Miranchuk. Bramka była w pierwszej, w połowie w doliczonym czasie gry, ale Artem Dziuba tutaj. I tutaj ogólnie na samym początku meczu, jak oglądałem, to, się, to już się cieszyłem, że Finlandia wygrała, to nagle gol anulowany i się już zawiodłem. <laughs> No tutaj e, Holandczyk był dobra, więc no. E, teraz macie ogólnie e, jak wyglądała ta bramka. E, na screen teraz macie. E, no, więc e, ocena tego meczu, jeszcze macie tu składy oczywiście. To jest skład, o i skład. No, możecie sobie zatrzymać, statystyki. No Rosja była lepsza, nie mogę pokazać. Dopiero później. Z tego co widzę, oni mieli no troszeczkę meczy mieli. Z dwa tysiące ósmego i dziewiątego roku Rosja wygrała trzy zero i trzy zero i tutaj Finlandia już przegrała jeden zero tylko. Więc no, ocena tego meczu to potwierdź, nie? Nie można. O, mogę. jeden na dziesięć. Czyli zero jakby. Okej. Okay. Widzieliście? Dobra, więc dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się już za chwilę w kolejnym. Nara.